Biegał z wariatem.
Panie Januszu, jak zaczęła się pana przygoda z szachami? Czy może jakieś względy rodzinne zadecydowały?
To znaczy ja, ja grałem w szachy mając już kilka lat, ojciec mnie nauczył. No i tak sobie grałem, kiedy po raz pierwszy wygrałem z ojcem, to zobaczyłem, że można wygrywać. Wie pan, no ale nigdy nie byłem zawodowym szachistą. Jako, żyłem jako zawodowy brydżysta, owszem, przez jakiś dłuższy czas, czas żyłem jako zawodowy brydżysta, jako szachista nie. To w Rosji, wie pan, ludzie, którzy mieli myśleć, w Związku Sowieckim zajmowali się szachami, tam były króle, damy, prawda, jakiś normalny świat istniał, a w Polsce grali w brydża, też byli króle i damy. Także z reguły tak było, taki był podział. W chwili, kiedy zniknął komunizm, ta szkoła szachowa zaczęła trochę zwolna zanikać, bo ludzie mogli zajmować się czymś normalnym, niekoniecznie grą w szachy. Więc szachy bardzo ucierpiały na upadku komunizmu. <laughs> Wtedy, wtedy na przykład tacy ludzie, bo oni byli cenieni jacyś sobie szachowi, prawda, rosyjscy, byli niezależni, oni zawsze wiedzieli, że mogą uciec w każdej chwili za granicę, więc traktowano ich w rękawiczkach. Także bycie szachistą zawodowym to było coś w Związku Sowieckim. No, ceniono to w ogóle. No, w Polsce ceniono i szachistów, i brydżystów, ale mniej, mniej. W Związku Sowieckim szachistów ceniono bardziej niż w Polsce.
Był pan bodajże w dwutysięcznym roku kandydatem na prezesa Polskiego Związku Szachowego. Co pan chciał zmienić w polskich szachach?
To znaczy, po pierwsze chciałem zrobić, żeby panowała normalność, bo ja pamiętałem z P Z B S-u, jakie są tutaj, z sportowego, jakie tutaj są trudności i jak działacze próbują, próbują wchodzić na, na, żyć na, na karkach zawodników, prawda? No myślę, że teraz prezes pan Sicki daje sobie, daje sobie radę w tej chwili, nawet i wyniki jakieś są, jakieś tam, także, także myślę, że pewno lepiej, że nie ja jestem prezesem, tylko on, to on nie był wtedy moim kandydatem, ktoś inny był. Eee, tak, pan, pan z tego, z Krakowa zdaje się, tak. No i on, on, on nie był, nie był najszczęśliwszym, zdaje się, kandydatem na prezesa. Nie mówię, że był złym oczywiście, ale to nie był najszczęśliwszy. Natomiast obecny prezes jest, to jest dobry, to jest dobry prezes.
Czy interesuje się pan aktualnymi wynikami szachowymi, czy jakimś życiem szachowym?
Ja nawet prowadzę rubrykę szachową w tygodniku Najwyższy Czas, może pan przeczytać, także jestem, jestem au courant, au courant mniej więcej.
Trzeba zacząć czytać w takim razie.
Ten tygodnik Najwyższy Czas oczywiście. A tam, wie pan, moje uwagi, wie pan, ja mam, kiedyś byłem, no byłem dumny, że wygrałem w Rosji z pierworozriadnikiem, prawda? Miałem taką siłę między kandydata, kandydata na mistrza, no teraz to mój poziom na pewno spadł, ale również i kryteria spadły. <laughs> Także nie, no, zawsze to, to jest tak, że arcymistrzów kiedyś było kilku na świecie, teraz jest, ja nie wiem, z tysiąc już chyba arcymistrzów. Ile jest, co?
Ponad tysiąc.
Ponad tysiąc właśnie jest, także ten tytuł się trochę, trochę spospolizował. Myślę, że i kryteria kandydata są niższe, więc może dalej bym utrzymał swoją siłę gry. Nie wiem.
Wiem, że jest pan przeciwko Unii Europejskiej, ale ostatnio Parlament Europejski podjął inicjatywę wprowadzenia szachów do szkół. Jak pan do tej, akurat do tej inicjatywy by się odniósł?
Parlament nie ma tu nic do gadania na szczęście, ale
To znaczy może dać pieniądze akurat na, na to, żeby w polskich szkołach wprowadzono.
parlament nie ma nic do gadania. Pieniądze daje Komisja Europejska, a nie parlament. Eee, ale oczywiście może się sugestiami parlamentu może się kierować. Pomysł jest dobry. Ja się domagałem, żeby brydż, szachy, żeby były w szkołach, bo to rozwija myślenie. Oczywiście tylko pewien rodzaj myślenia, ale, ale rozwija. W Holandii przecież y, mamy i szachy, i brydż w szkołach i rzeczywiście Holendrzy się liczą i w brydżu, i w szachach. Bardzo, bardzo.
Czy w wielu, również w innych krajach, w niektórych stanach U S A, w, w Landach, w Niemczech.
Ale ja obserwuję jedno niepokojące zjawisko w Polsce, że my mamy w tenisie, w piłce nożnej, w szachach, w brydżu, mamy masę talentów, zdobywamy mistrzostwa juniorów, młodzików i tak dalej.
Nie ma to przełożenia na seniorów.
Dlaczego? Bo się tych ludzi rozpieszcza. Tenisista, żeby wygrać, musi jechać do Ameryki, jeździć po maleńkich miasteczkach, grać z turnieju na turniej, z turnieju na turniej, z turnieju, grać, grać i grać. A u nas się tym ludziom daje od razu jakieś pieniądze, jakieś stypendia, jakieś coś i to demoralizuje tych zawodników. Oni, oni nie muszą grać, na, szachista powinien grać na pieniądze. Powinien grać na, aż Związek Szachowy nie wiem, czy to lubi. Powinien grać na pieniądze. To, to uczy odpowiedzialności za ruch. Yy, gra na pieniądze. Także, także to trzeba robić.
Czyli szachy do szkół jak najbardziej.
Jak najbardziej szachy do szkół, oczywiście. I myślę, że gdybym ja prowadził szkołę prywatną, to na pewno bym, bym, bym zrobił, bym zrobił szachy i brydża w szkołach. Nie tylko szachy i brydża. Warcaby bardzo dla, dla młodszych klasach przecież. Warcaby to piękna gra. Szachiści pogardzają na ogół warcabami, a mylą się. Jest bardzo wiele kombinacji warcabowych, których szachista nie, nie, nie rozumie, dlatego, bo ja na przykład mam trudności, nie wiem, w szachy, ja na przykład siedziałem w więzieniu, to potrafiłem zagrać, leżąc na pryczy górnej, w pamięci dwie partie szachowe na raz z ludźmi grałem i wygrywałem. Na szczęście słabo grali. E, no, w pamięci. A w warcabach nie jestem w stanie spamiętać, spamiętać dwóch pierwszych debi- de- debi- ruchów debiutu. Bo dla, te pionki są takie same i to wszystko tak samo, tak samo, nie? A w szachach mam... E, także...
Jest czego rozróżniać.
Tak, także... A są kombinacje warcabowe naprawdę piękne, długie, na takich małych, małych warcabach osiem na osiem, znaczy tak się mówi warcaby osiem na osiem, no to nie są osiem na osiem, bo tam tylko są trzydzieści dwa pola, nie sześćdziesiąt cztery, przecież warcaby się odbywają na połowie pól, <laughs> także to jest mniejsza plansza tak naprawdę. To jest prościutka gra, a ona zawiera też masę kombinacji. Kierki, są naprawdę gry umysłowe, a nie te takie komputerowe, które tak naprawdę niekoniecznie są, są intelektualne. Są, są komputerowe bardzo dobre też.
A jakby pan porównał szachy i brydż, bo w obu tych dyscyplinach pan w jakiś tam sposób się udzielał.
No w brydżu trochę większą rolę odgrywa niewątpliwie losowe, bo, bo, bo brydż, bo w szachach pan ma całą sytuację, widzi pan na oczy.
Czyli jednak, bo ja często słyszałem opinię samych brydżystów, że, że nie, nie, tam losowości nie ma, że to nie są karty takie.
Dwie różne rzeczy. Ja nie mówiłem o losowości, mówiłem o, o tym, że pan musi sobie, już nie mówię o wynikach, o wynikach, które są też troszeczkę bardziej losowe niż w szachach, ale to nie ma takiego znaczenia. Poker wbrew pozorom wcale nie jest taką bardzo losową grą. E, pan, problem polega na tym, że w brydżu pan musi sobie wyobrazić karty przeciwnika i wyliczać, a w szachach pan nie musi, pan wszystko widzi na planszy, prawda? Więc tam jest pewna, pan musi ocenić prawdopodobieństwa, natomiast w szachach pan nie musi ocenić prawdopodobieństw. W szachach wbrew pozorom, w szachach wbrew pozorom, co pana zdziwi, często szachiści tego nie zdają sprawy, też odgrywa rolę przypadek.
Pewna doza takiego przypuszczenia.
Gra pan, załóżmy mistrz międzynarodowy gra z arcymistrzem, tak? I on widzi kombinację na pięć ruchów naprzód. Ale arcymistrz widzi na sześć ruchów naprzód i wie, że...
O jeden, o jeden więcej.
No tak, ale przypadkiem może się zdarzyć, że istnieje kombinacja na osiem ruchów naprzód, której obaj nie widzą. Ten arcymistrz to gra, nie widzi tego, a ten za, za trzy ruchy, ten mistrz krajowy, i on dostrzeże. I on wygra przypadkiem.
To tutaj chyba pan mówi o, o roli intuicji troszeczkę.
Nie, to jest również niemożliwość policzenia tych ośmiu ruchów naprzód, bo nie wszystko da się policzyć. Prawda? Wiadomo, że partie hiszpańskie, prawda, są opracowane tam na dwadzieścia ruchów naprzód, na, naprzód są warianty, ludzie to znają na pamięć, prawda, i tyle. Ale nie wszystko zdaje się tak, tak łatwo policzyć. Także, także w sytuacjach, gdzie jest bardzo dużo ruchów do wyboru na planszy, to ludzie liczą na cztery, pięć ruchów naprzód, prawda, i tak dalej. Przecież no, znam nawet przypadek, jak Donner przecież nie zauważył mata w jednym ruchu, którego dostał, no, w, w partii arcymistrz.
Do, do dzisiaj takie przypadki mają miejsce.
Znają, tak, także arcymistrz w partii arcymistrzowskiej dostał mata w jednym posunięciu. No. <laughs> Nie zauważył, nie zauważył konkretnie, to było tak, że z ósmej linii człowiek w róg szachownicy dał mu, dał mu po, po przekątnej mata, <laughs> którego tego nie zauważył. Takie rzeczy się zdarzają. Także przypadki się, przypadki chodzą oczywiście w szachach. Też w brydżu są, mają trochę większą rolę, ale nie, natomiast oczywiście w dystansie, w dystansie, jak lepszy brydż gra ze słabszym, to w dystansie tam stu rozdań wygra, no i, i koniec. I, i nic się nie, nie da, nie da zrobić. W szachach wygra, na dystansie trzech partii wygra zawsze, prawda? I tyle. Także szachy, szachy po prostu są prostsze. W warcaby yy,
Mniej przypadkowości w szachach jest.
yy, mniej przypadkowości, znaczy w tym sensie, że po prostu potrzeba większej, mniejszej ilości partii, żeby wykryć to ma różnicę, różnicę poziomów. I, i to wszystko, to jest jedyna różnica. Ale naprawdę, nawet takie gry jak poker zawierają wbrew temu, co się myśli, znacznie mniejszą rolę przypadkowości niż się wydaje. Na przykład kiedyś grałem w pokera i za moimi plecami stanął dość znany mistrz pokerowy. Bo ja grałem takiego normalnego pokera pięciokartowego, wie pan, na tym, bez, bez tego polskiego pokera. I on mi tylko mówił rzuć.
I stał tak za moimi plecami tak z dwadzieścia minut. Ja na zupełnie przeciętnej karcie byłem wygrany. Wygrany. On mi tylko mówił, kiedy nie grać dalej, nie? Bo on miał tę, o, o, oceniał prawdopodobieństwa właściwie, oceniał reakcję moich przeciwników, prawda? Tylko to jedno słowo mi mówi, rzuć. I tyle. Także to naprawdę to nie jest czysto przypadkowa gra. Poker to jest grą intelektu, także niesłusznie się pokera traktuje jako grę hazardową. Wie pan, jaka jest gra hazardowa? Wojna. Dzieci gra w karty. To jest gra hazardowa <laughs> czysto.
To znaczy, nie wiem, czy, czy pan wie, że dosyć sporo szachistów również w pokera pogrywa. Ja akurat do nich nie należę, ale znam takich, którzy w pokera pogrywają również i dosyć nieźle im tam idzie, chociaż no różnie wiadomo, że jednak to, to bywa i niektórzy no jednak źle na tym wychodzą.
Debelek szachowy jest, jest, jest piękną grą. Wie pan, dwie partie grane białymi i czarnymi, na zmianę się pionki podaje sobie. Bardzo, bardzo ciekawa gra. To, to się nazywa po amerykańsku, tak, po polsku się nazywa kloc, po amerykańsku się nazywa jakoś bed, bedley czy coś takiego.
Tak zwany kloc.
E, Bardzo, bardzo ciekawa gra. <laughs> Tylko ciekawsze jest, jak się gra tam, no to nieważne, nie będę mówił w szczegółach. Nie będę mówił o szczegółach, ale klosa, klosa się gra, lubię, lubię klosę.
Kobiety w szachach.
To samo, co w każdej dziedzinie, no zawsze się jedna tam trafi, prawda? Akurat w tej chwili kiedyś była Nona Gałka
Ale teraz nasza reprezentacja kobiet osiąga lepsze wyniki niż mężczyzn. Oczywiście w rywalizacji z kobietami.
z kobietami, o ile się nie mylę, nie? No to, tak, tak. To nie będzie żaden argument. Natomiast rzeczywiście lepiej gra, no teraz pani Soćko, prawda, tutaj tak, tak, sobie, sobie dawała radę. Tak, no, zresztą Monika jest z tego, nie? No niestety, niestety trochę, trochę spuściła z tonu Iweta. Iweta jakoś to małżeństwo.
Czyli widzę, że pan się rzeczywiście interesuje jednak polskim aktualnym życiem szachowym.
Oczywiście, że się interesuje, no, jasne, że się, że się interesuje. W ogóle, w ogóle, ale przecież kto to? Nie, nie Macieja, tylko Bartel chyba wygrał teraz turniej w Moskwie. Ten, no tak, Aeroflot tak wygrał.
Aeroflot. Tak, zgadza się. Na koniec mam takie pytanie. Oglądałem program Tomasz Lis na żywo, to, w którym miał pan okazję wystąpić w ostatnim czasie. Tam padło takie zdanie, że szachy, brydż to sport dla ludzi niepełnosprawnych. Prosiłbym, żeby pan rozwinął, że pan rozwinął to zdanie, bo tam nie rozwinął pan do końca.
Ja nawet założyłem taką fundację. Nazywa
Właśnie o tej fundacji też pan nie dopowiedział, bo
Założyłem fundację, nazywa się Fundacja Indywidualnego Kształcenia, czyli F I K. Fundacja, która ma, yy, na dziesięć tysięcy na tę fundację, yy, ma właśnie dzieciom niepełnosprawnym umożliwić grę w szachy i w brydża, bo to jest dla nich właściwie sport. Jak ktoś nie ma nóg, to nie ma udawać, że ma nogi i biegać po boisku, tylko ma grać w szachy i w brydża. Ja się dziwię, to jest rzecz zdumiewająca. Ilość
osoby, nie, to znaczy niewidome, głuchonieme przecież również
niewidome to mają, grają w osobnych turniejach, prawda? Ja mówię o, o normalnych ludziach bez nóg, bez
Nie, nie, również, również w takich integracyjnych ja widziałem osoby niewidome, które grały, w, nawet w turniejach, w których ja grałem.
No tak, ale mówimy o czymś innym. Mówimy o tym, że o ludziach, którzy są całkowicie sprawni umysłowo, mają grać w szachy, natomiast no nie mają załóżmy nóg czy czegoś takiego. Otóż ja uważam, że Sporo arcymistrzów szachowych powinno być spośród tych ludzi. Ja na pewno, gdybym nie miał nóg, na pewno byłbym nie, nie, nie mistrzem międzynarodowym w brydżu i w szachach byłbym arcymistrzem. Bo bym się temu poświęcił, bo nie, nie, nie traciłbym czasu na bieganie po boisku. No, więc dlaczego się dziwię? Dlaczego nie ma arcymistrzów wśród, wśród, wśród inwalidów? Powinni, powinni być, prawda? I trzeba tych ludzi. Ale wiecie dlaczego nikt nie ma? Bo oni dostają takie zasiłki, że im się nie opłaca cokolwiek robić. <laughs> więc, więc gdyby było normalnie czas, to oni by się zajęli tym brydżem, bo to są jakieś pieniądze, prawda? I ci, i ci ludzie by sobie grali w szachy, w brydża i mogli mieć bardzo dobre wyniki. Także to jest to. To jest to. Ja, ja zupełnie nie rozumiem, dlaczego człowiek, człowiek na wózku ma zajmować się biegiem na sto metrów przez płotki, a nie, a nie grą w szachy, w szachy, w brydża, czy w, czy w, czy, czy, czy w pokera, czy w cokolwiek. To jest właściwe miejsce dla człowieka.
Czyli właśnie polecał pan by takie dyscypliny sportowe, chociaż tutaj nie do końca mamy do czynienia z wysiłkiem sportowym, jako aktywność dla osób właśnie niepełnosprawnych.
Natomiast rzucili się na mnie za to, że powiedziałem, że, że zawody, zawody w biegach dla, dla ludzi bez nóg to jest to samo, co paraolimpiada w szachy, w szachy dla debili. No a co, dlaczego? Jak widać, ten debil opanował, opanował ruchy figur, proszę pana, opanował, on umie nawet, nawet opanował gambit królewski. I, i, i on to robi z takim wysiłkiem. To znaczy, jak, jak można pogardzać jego wysiłkiem? Tak samo, tak samo jak człowiek, który nie ma, nie ma, nie, nie ma, prawda, ręki, podnosi nad ręką ciężary. No też można podziwiać, prawda? Ale, ale no, nie robimy takich zawodów, prawda? Otóż nie robimy takich zawodów. Także każdy powinien robić to, do czego jest predestynowany, a człowiek bez nóg jest predestynowany do gry w szachy, a nie do biegania. No taka jest prawda i, i nie, nie, nie róbmy, nie róbmy się idiotą. Ktoś, ktoś napisał na moim blogu, że, że wyobraźmy sobie, że że przyjeżdżają, przyjeżdża pianista, który jest bez rąk i gra nosem na fortepianie. Oczywiście to wielki wyczyn, ale czy z tego powodu mamy uważać, że to jest, <laughs> że to jest wielki pianista? No nie, prawda? No nie, no, już, no, powiedzmy sobie jasno. I dla tych ludzi szachy, brydż to jest możliwość zdobycia naprawdę prawdziwych tytułów w równej walce z innymi, bez żadnych for, bez żadnych przeliczników, prawda? Oni grają. I
Chociaż niektórzy podkreślają również znaczenie kondycji fizycznej w osiągnięciu wyników sportowych w szachach.
ja w to nie wierzę. Ja w to nie wierzę, być może na poziomie arcymistrzowskim, gdzie wie pan, bo ja, ja, nie, ja nie wytrzymuję siedzenia przy szachach, przy szachach, dlatego wolę szachy szybkie. Ja nie wytrzymuję siedzenia, siedzenia tam.
No właśnie, może na dłuższych dystansach to ma większe znaczenie.
Naszych, no to może mieć znaczenie, no jak pamiętam, prawda, w Baguio, że kibicowałem przecież wtedy, wtedy Korcznojowi, przecież jak grał w Baguio, czy, czy Fischerowi, przecież to się, to się, to się śledziło to wszystko, to wtedy były emocje. Nie wiem, czy pan wie, że w Związku Sowieckim na przykład, ale i w Polsce, jak był na przykład mecz Botwinnik, Botwinnik, yy, nie Korcznoj, z kim on grał w tym momencie wtedy? Sekundę, teraz pan przypomnę nazwisko.
Bronstein. Bronsteinem. Jak był mecz Bronsteina z Botwinnikiem, to naprawdę to transmitowano przez głośniki i na ulicach stały grupki ludzi i słuchali z szachownicami w ręku i na ulicach stali ludzie, w Polsce, w Sowieckim też były tłumy na ulicach, tym kibicowano. Kibicowano, to naprawdę. Mecz Botwinnik i Bronstein.
Były setki kibiców kiedyś szachowych.
Stały głośniki stały w, w całej Warszawie, stały głośniki, bo na ulicach takie szczekaczki były. I akurat tutaj zamiast hasł pierwszomajowych one głosiły, prawda, podawano wyniki, ludzie naprawdę stali szachownicami, analizowali te ruchy. Dzisiaj tego nie ma. Dzisiaj tego nie ma. I bardzo niedobrze, że nie ma, bo dzięki temu się wtedy rozwija kultura umysłowa jednak mimo wszystko. A dzisiaj oglądają ludzie te głupoty w telewizji. Także, także yy, to, co, co, co trzeba robić, nie trzeba ludziom nakazać chodzić na szachy oczywiście, natomiast przywódcy państwa yy, powinni nie mówić o polowaniu, tylko mówić, że grają w szachy, prawda, czy grają w brydża, doceniając wagę wysiłku umysłowego. To jest obowiązek prezydenta, za to mu płacimy, żeby się chwalił tym, że on gra w szachy, prawda, popierał te rzeczy, żeby rozum umysłowy robił. To, powinien to robić.
Bardzo dziękuję za rozmowę.
Dziękuję, kłaniam się.
Pan Janusz Korwin-Mikke dla portalu SzachTV.